Witam na kanale Unii Klanów DPA. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować powtórkę Mikrusa z pierwszej DPA, grającego na czołgu T110E3. Jest to zwieńczenie jednej z linii TD-ków amerykańskich, czyli niszczyciel czołgów 10 tieru. A już pokazuję parametry pocisków, ponieważ to jest niszczyciel czołgów najważniejsze. 295 przebicia i 750 uszkodzeń na pocisku zwykłym, 375 przebicia i 750 uszkodzeń na pocisku premium, który jest w tym wypadku pociskiem podkalibrowym. Kolega, jak widzicie, przełączył się tutaj na pociski premium. Przy okazji mogliście zauważyć, że został użyty atut intuicja, znaczy to, że kolega ma raczej już dosyć dobrą załogę na tym pojeździe, ponieważ nie jest to zwykle perk, który robi się w pierwszej kolejności. Ten niszczyciel czołgów charakteryzuje się potężnym pancerzem, naprawdę z tym przez przebiciem go są spore problemy. Jest to konstrukcja bezwieżowa. Tutaj a propos E4, którą ma wieżę częściowo obrotową, ten nie ma w ogóle wieży obrotowej. Strzał w esetkę. Na tych pociskach nie ma najmniejszego problemu, żeby przebić jego wieżę. Pozycja kolegi jest trochę ryzykowna, dlatego że w przypadku, w którym artyleria stałaby tutaj koło kościółka, mniej więcej tutaj, gdzie w tej chwili wskazuję kursorem, to może ona tutaj w miejsce kolegi właśnie bić. Tutaj między tymi domkami po prawej stronie jest piękny przestrzał. Myślę, że tutaj ten M53 w momencie, w którym znajdowałby się na tamtej pozycji, spokojnie mógłby się tutaj wstrzelić. A oczywiście nadbudówka jak pancera S to również wpuszcza, zwłaszcza przy większych penetracjach. Kolega sobie spokojnie nabija punkty uszkodzeń, to jest to, o czym mówię. Ten pancerz jest trudny do przebicia. E4 spokojnie można jakoś tam w różne miejsca przebijać, zwłaszcza w garnek. Z E3 to już nie jest takie proste. Przeciwnicy w tej chwili się pochowali całkiem rozsądnie, dlatego że kolegi przebić nie mogą. Wszystkie pociski od kolegi w tym momencie odbijają. A tymczasem kolega z przebiciem ich nie ma najmniejszych problemów. Gdyby ewentualnie któryś z Was miał do kolegi lekkie pretensje, że tutaj strzela tylko amunicją premium, mimo że ma potężną penetrację również na pociskach zwykłych, to kolega napisał, że po prostu chciał zrobić misję na obiekta 260, w związku z tym chciał zagwarantować sobie przebicia niemalże stuprocentowe. Jak widzicie, tutaj kolega trochę wiosłuje, macha kadłubem, lewo, prawo, lewo, prawo.
Dzięki temu utrudnia SC trafienie. O dziwo SC konsekwentnie używa pocisków zwykłych, nie używa pocisków premium, czyli z hitów w swoim wypadku. Strzał w dolną płytę oczywiście kończy się jej zejściem. IS trzeci nie ma tutaj żadnych szans w konfrontacji z kolegą. Jego penetracja jest zbyt niska, działo zbyt niecelne, aby móc tutaj cokolwiek zrobić. Kolega już jedzie naprzód, uznał, że dość stania, dość czekania. Poza tym skończyły się punkty, które można by sobie tutaj nabijać, w związku z tym trzeba się po kolejne punkty pofatygować. To, co też widzicie, niszczyciel ten nie charakteryzuje się dobrą mobilnością, jest to dość charakterystyczne dla pojazdów mocno opancerzonych. Trochę przyspieszę, żeby też was nie zanudzać dojazdem. Pełny IS. Dziwne na tym etapie bitwy, że jeszcze ma cały czas pełną pulę punktów wytrzymałości. Dla kolegi oczywiście bardzo fajny cel. Jednak tutaj artyleria. Trzeba było ją dobić, aby nie mogła strzelić oczywiście. Mogłaby próbować strzał tutaj z biodra. Mogłoby jej to wejść, kolegę by na pewno to trochę zabolało. Is się naturalnie nie przebija. O dziwo, kolega też się odbija od tego pancerza. Szkoda, można było pocelować w dolną płytę, na pewno wtedy by weszło. Tutaj nawet lekki taran, no ale kolega niestety nie zdążył już przeładować, aby tego Isa dobić. Zresztą miał on już tylko 400 punktów wytrzymałości. To nie jest zbyt dużo jak na możliwości tego działa. Ale zawsze coś, zwłaszcza w momencie, w którym chce się zrobić misję. O ile dobrze pamiętam, to na obiekcie 260 jest 8000 punktów obrażeń potrzebne na ostatnią misję i 5 pojazdów zniszczonych. TP4E1. Strzał bez dokładnego przycelowania jednak na całe szczęście wchodzi. Esetka widowiskowo wysadza T54E1. Kolega tutaj znowu jedzie robić kolejne obrażenia. Pocelowanie, nawet nie w dolną płytę, tylko w kadłub wchodzi. Esetka dalej przejmuje bazę, nie decyduje się na wyjechanie. Pocelowanie w E5 nie weszło, niestety. Kolega przerzucił się na zwykłe pociski w tej chwili, albo chwilę temu. Nie zauważyłem, ale teraz już jest na zwykłych pociskach. No tutaj E5 używa hitów, to naturalne.
Pocelowanie w garnek wchodzi na całe szczęście, ale E5 ma zdecydowanie bardziej szybkostrzelne działo niż kolega. Tutaj bardzo inteligentne zagranie z jego strony, czyli zdjęcie koledze gąsienicy, objechanie, jako że kolega nie ma obrotowej wieży, no to w tym momencie jest w niezłych tarapatach. Jedyną możliwą tutaj szansą na obronę przed objechaniem to było właśnie dojechanie do budynku, tak aby on nie mógł kolegi objechać. No i bitewka się kończy, przechodzimy do podsumowania. Za bitwę wpadła klasa mistrzowska, dwa pomniejsze odznaczenia. To jest opanowany chyba, jeżeli dobrze pamiętam, w przekładzie na polski, stalową ścianę oraz duży kaliber. Kolega zrobił 6929 punktów obrażeń, zniszczył 3 pojazdy przeciwnika, zdobył 1100 punktów podstawowego doświadczenia. Na 14 strzałów wszystkie trafił, ale tylko 11 razy przebił. Pancerzem zablokował 7250, zwróć uwagę, jak pancerny jest to pojazd. No jako że grał z kontem premium, to zarobił 7128 kredytów pomimo używania amunicji premium, a ze wszystkimi bonusami zdobył 8333 punkty doświadczenia. W tej bitewce byłoby to na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć.